Witam wszystkich serdecznie. Niech Bóg w Trójcy Jedyny ma nas w swojej opiece. Chciałbym podzielić się ze wszystkimi pewną wiedzą, pewnymi informacjami, na które natrafiłem wiele lat temu. Gdy czytałem te informacje, zapoznawałem się z nimi jako człowiek, który zawsze szukał prawdy i poszukiwał jej instynktownie w swoim sercu. Zapoznałem się z pewnymi informacjami, które w moim odczuciu obecnie realizują się na naszych oczach. Więc tak, jest to książka zwana Księgą Prawdy, dotycząca powtórnego przyjścia Chrystusa i przybliża nam to, co ma się dziać w Księdze Objawienia Świętego Jana. Zakupiłem ją w 2013 roku za pośrednictwem księgarni internetowej Coma Box w Irlandii. Przyszła do mnie pocztą. Została wydana w języku polskim 2013 rok, prawo autorskie, wydanie pierwsze w języku angielskim pod tym tytułem i była korespondowana przez wówczas jeszcze Coma Box w Irlandii. To był rok 2013, może 14, aczkolwiek na te informacje w tej książce zapoznałem się dużo wcześniej w internecie, gdyż były publikowane i tłumaczone m.in. na stronie Dziecko Królowej Pokoju. Obejmuje to przekazy od 8 listopada, tom pierwszy 2010 roku do 4 stycznia 2012 roku. I tak też 26 listopada 2010 roku o godzinie 3. Globalny plan zmniejszenia populacji i obalenia światowych przywódców. Plan zaaranżowania wojen. Te wszystkie informacje można odszukać w internecie na stronie Paruzja Info, ostrzeżenie net. Pokrótce opiszę najważniejsze zagadnienia, które właściwie dotyczą chwili obecnej. Czwartek, 3 marca 2011. Księża będą męczeni, demokracja zniknie, a więc w tym wolność słowa, to co znaliśmy w czasach komuny, czyli kneblowanie prawdy. Co czytamy tutaj? Aby podróżować, będziecie musieli posiadać specjalny identyfikator i przyjąć znamię. Znamię bestii.
Uciekajcie, moje dzieci. Ukrywajcie się, ponieważ to jeszcze nie wszystko. Będą wam narzucać, jak się modlić, ponieważ nie zwracają się do Boga. Poniedziałek, 22 sierpnia 2011 roku, godzina 20:10. Wprowadzane są złe prawa i przedstawiane ludzkości tak, jakby były w jak najlepszym interesie. Obejmuje to nowe rygory, medycynę, powtarzam, medycynę, pomoc zagraniczną, szczepienia oraz głoszenie nowych doktryn religijnych i innych. Zło przedstawiane jest jako dobro, podczas gdy dobro przedstawiane jest jako zło. Tom drugi, 7 stycznia 2012 rok, 4 września 2012 rok. Zaznaczam, iż one były publikowane w trakcie przekazów. I to książki zostały wydane już po wszystkich przekazach danych w tym okresie, aczkolwiek one były na bieżąco publikowane na stronach internetowych, w tym stronie polskiej. Tak też piątek, 1 czerwca 2012 rok. 666 będzie wbudowany jako ukryty numer w chipie, do którego przyjęcia będziecie zmuszeni po prostu tak, jak do przyjęcia jakiejś szczepionki. Tak po prostu jak do przyjęcia jakiejś szczepionki. Czytamy tutaj w tekście: raz przyjęty zatruje nie tylko wasz umysł i duszę, ale i wasze ciało, bo spowoduje on plagę mającą na celu zgładzić dużą część światowej populacji. Nie wolno wam przyjmować tego znamienia. Zamiast tego wskażę wam, co macie czynić. Wielu będzie przyjmować znamię, ponieważ będą czuli się bezradni. Bezradność sytuacji. Pieczęć Boga żywego, moja modlitwa krucjaty, jest dla was ostatnią deską ratunku.
Jest to nawiązanie do Księgi Objawienia. Widziałem anioła zstępującego od wschodu słońca, mającego pieczęć Boga żywego. Jest mowa o pieczętowaniu sług Bożych, zanim zostaną dopuszczone plagi, które zniszczą sługi złego ducha. Następnie możemy przeczytać na temat tego, co Matka Boża mówiła w La Salette. Następnie niedziela, 17 czerwiec 2012 rok. Ich nikczemne plany obejmują także nowe, ogólnoświatowe szczepienia, które na całym świecie wywołają chorobę. 17 czerwca 2012 rok. Wystrzegajcie się takiego nagle zapowiedzianego ogólnoświatowego szczepienia, bo ono was zabije. Dalej czytamy w tekście. Musicie się modlić o powstrzymanie ludobójstwa, które planują, gorszego od tego, którego dokonał Hitler i dokonał go podczas II wojny światowej. Ta grupa, najliczniejsza od swojego powstania w średniowieczu, to armia szatana. Będzie im przewodził Antychryst. Od dziesięcioleci planowali przejęcia kontroli nad bankami. Od 15 lat planują wprowadzenie znamienia bestii, chipa. I każdy mężczyzna i każda kobieta będą zmuszeni do wszczepienia go w ciało, aby uzyskać dostęp do żywności. Również w tym wydaniu, w tomie drugim, czytamy: Sobota, 11 lutego 2012 rok, godzina 11:30. 11 luty 2012 rok, godzina 11:30. Mój biedny święty wikariusz, papież Benedykt XVI, zostanie odsunięty od stolicy apostolskiej w Rzymie. Tutaj pamiętam jak dziś, kiedy to się wydarzyło, to wstrząsnęło to mną, bo dokładnie rok później, to jest rycina z tego, co w telewizji widzieliśmy, zrzut ekranu, papież Benedykt XVI ogłasza abdykację. 11 luty 2013 rok, 11:30. Dokładnie rok później. 11 luty to Matki Bożej z Lourdes. Tom trzeci obejmuje 5 września do 6 czerwca od 2012 do 2013 roku.
13 października. Rocznica cudu w Fatimie. 2012 rok. Zostaną też wprowadzone powszechne szczepienia, które was zabiją, jeśli je przyjmiecie. W tekście to czytamy. To czas, kiedy tylko modlitwa, wiele modlitwy mogą złagodzić skutki tej straszliwej, nikczemnej, wytworzonej przez elitarną grupę ludzi u władzy. Pracują w każdej części waszych rządów, a ci, którzy pracują z nimi ramię w ramię każdego dnia, wiedzą, co robią. Są tak przebiegli, że przedstawiają każdy zły uczynek jako rzecz wspaniałą, znakomicie służącą ludzkości. Zrobią wszystko, co mogą, aby zbezcześcić wszystko to, co ma związek z Bogiem. Będą szerzyć i promować pogaństwo. To czytamy dalej. 9 listopada 2012 roku. To szczepienie będzie trucizną i zostanie przedstawione w ramach powszechnego planu opieki zdrowotnej. To szczepienie będzie trucizną i zostanie przedstawione w ramach powszechnego planu opieki zdrowotnej. Czytamy w tekście. Wprowadzą formę ludobójstwa poprzez obowiązkowe szczepienia wymierzone w wasze dzieci, z waszą zgodą lub bez niej. To szczepienie będzie trucizną i zostanie przedstawione w ramach powszechnego planu opieki zdrowotnej. Kolejny dzień. Powszechne szczepienie, jedna z najbardziej nikczemnych form ludobójstwa, jakie kiedykolwiek widziano od śmierci Żydów pod rządami Hitlera. Tak, Hitler, Norymberga, wstrzykiwanie trucizn. Wiemy, to była jedna z form znęcania się nad ludźmi, eksperymentów medycznych. Ich osądzenie potem w Norymberdze, szczątkowym. Czytamy, wprowadzenie powszechnego szczepienia wymierzonego w niemowlęta i małe dzieci będzie jedną z najbardziej nikczemnych form ludobójstwa, jakie kiedykolwiek widziano od śmierci Żydów pod rządami Hitlera. W niczym nie ma przypadków. Dodam, iż w tym roku zostało otwarte międzynarodowe, ogólnoświatowe Centrum Monitoringu COVID. Zostało otwarte 1 września, a więc w dniu agresji Hitlera na Polskę i rozpętania II wojny światowej, a gdzie? W Berlinie.
To już tom piąty, ostatni, obejmujący okres od 1 kwietnia 2014 do 6 maja 2015 roku. Czytamy 3 października 2014 roku. Wkrótce doświadczycie powszechnych szczepień, o których wam powiedziałem w 2010 roku. Czytamy w tekście. Przychodzę powiedzieć wam teraz o wydarzeniach, które odsłonią wam znaki tych czasów i mojej obecności w tej misji. W wielu krajach będą widoczne nawałnice, będą one trwały tygodniami. Wkrótce doświadczycie powszechnych szczepień, w których wam powiedziałem. W 2010 roku widać będzie rękę Boga w Jego boskiej sprawiedliwości, kiedy dopuści On, aby pokusy czekały na tych, którzy służą Mu w moim Kościele. Kiedy spełnią się te i wszystkie inne proroctwa, będę wyczekiwał, a następnie przyjdzie ostrzeżenie. Ono nastąpi niedługo przed wielkim dniem, kiedy ostatecznie zostanie spełniona moja obietnica powtórnego przyjścia. W kolejnym czytamy Matka Zbawienia. Prawa Boże zostaną wkrótce obalone przez miliony. Chciałbym zachęcić do przestudiowania i analizy z czystym sercem tego, co Pan Bóg stara się nam powiedzieć, gdyż prawda pochodzi z ust Bożych. To nie jest, tu nie ma strachu, gdy się to czyta. To jest nadzieja, żeśmy się przygotowali na to, co nadchodzi, przede wszystkim przez modlitwę. I jest też mowa o chwalebnym triumfie Chrystusa, gdyż taki jest tego cel. W moim odczuciu, gdy to czytam, będzie trudno. Nasi najbliżsi mogą i będą umierać dla tego świata, ale trzeba im pomóc odejść w pokoju z Chrystusem, gdyż to, co się liczy, to jest nasza dusza. Niech nam wszystkim Bóg błogosławi. Króluj nam, Chryste.